Cześć, witam Cię w podcaście To Dogadani. Dzisiejszy temat to uśmiech, który umknął. O rozmowach o tym, co dobre.
One, two, three, four.
To zabawne, jak łatwo przychodzi pytanie, dlaczego płaczesz, a jak rzadko pytamy, dlaczego się tak pięknie uśmiechasz. Jakby radość nie potrzebowała słów, jakby szczęście było oczywiste i przezroczyste. A przecież nie jest. Bo dzieci, te małe istoty o oczach większych niż cały świat, potrafią czuć całym sobą. Całym ciałem skaczą, gdy są podekscytowane, rzucają się do przytulasów, gdy są szczęśliwe, śmieją się bez powodu, tak czysto, tak po prostu, że chce się zatrzymać czas. Ale co się dzieje potem? Potem uczymy je, jak nazwać złość, jak radzić sobie z lękiem, jak wyrażać smutek i żeby było jasne, to bardzo dobrze. Tylko że czasem tak bardzo skupiamy się na tych trudnych emocjach, że zapominamy nauczyć dzieci mówić: jestem szczęśliwy, bo jest mi ciepło w środku, bo ktoś mnie pochwalił. Jestem dumna, bo sama zawiązałam buty. Albo cieszę się, bo mama mnie dzisiaj słuchała do końca. Przecież radość też chce być zauważona. Opowiem Wam historię. Była sobie kiedyś dziewczynka. Miała może sześć lat. Nazywała radość motylkiem w brzuchu. Tak mówiła, mam motylka. Kiedy coś ją ucieszyło, kiedy to było coś drobnego, jak na przykład świeżo ostrugane kredki przez dziadka, które pachniały drewnem, albo innym razem było to, że pani w przedszkolu powiedziała, dobrze ci poszło. I wtedy wracała do domu i mówiła do mamy, hej, dzisiaj miałam takiego dużego motyla, że aż mnie gilgotał. I wiesz co? Jej mama mówiła wtedy, no to cudownie, opowiesz mi o tym motylu? Jak wyglądał? I opowiadała, bo ktoś chciał słuchać, bo ktoś zapytał. Dlaczego więc tak często radość zostaje w cieniu? Może dlatego, że nie, nie nauczyliśmy się jeszcze, jak o niej mówić. Że kultura nauczyła nas, radością się ciesz, ale nie przesadzaj. Nie skacz zbyt wysoko, nie pokazuj zębów w uśmiechu zbyt szeroko, bo to nie wypada. Zachowaj umiar. Jak się tak będziesz cieszyć, to zaraz coś się posypie. No założę się, że większość z nas to zna. Ale dzieci tego nie wiedzą. Dzieci jeszcze czują bez filtra. Ale bardzo szybko uczą się, że wartość emocji mierzy się często ich wagą. A skoro smutek jest ciężki, złość wybuchowa, a lęk paraliżujący, To one zasługują na rozmowę. A radość? Ot, jest i znika. Nie ma o czym gadać. I właśnie dlatego trzeba to zmienić. Trzeba dzieciom zadawać pytania o radość. Trzeba pytać, co dziś było twoim ulubionym momentem. Co sprawiło, że się dzisiaj uśmiechnęłaś? Trzeba dawać dzieciom język do opowiadania o tym, co dobre, bo nie tylko trudne emocje potrzebują słów. Te pozytywne, jeśli zostaną nazwane, uczą wdzięczności, uczą zatrzymywania się, uczą dzielenia się swoim szczęściem, zamiast ukrywania go z obawy przed tym, że ktoś nas zawstydzi. A przecież najpiękniejsze rozmowy zaczynają się właśnie wtedy, kiedy dziecko mówi: wiesz, to był mój najlepszy dzień. No i wtedy spytaj go, a co sprawiło, że był taki wyjątkowy? I słuchać, po prostu słuchać. Bo wiesz, dzieci, które uczą się rozmawiać o radości, to wyrastają na dorosłych, którzy nie boją się być szczęśliwi, którzy nie umniejszają sobie, mówiąc, a to nic takiego. Albo którzy potrafią powiedzieć, jest mi dzisiaj dobrze i chcę się tym z tobą podzielić. A świat naprawdę potrzebuje ludzi, którzy umieją mówić o tym, co jasne, którzy nie wstydzą się szczęścia, którzy nie boją się uśmiechu, bo czasem jeden uśmiech, nazwany, wypowiedziany, podany komuś w słowach, może zmienić czyjś cały dzień albo życie. A ty, dorosły, kiedy ostatnio opowiadałeś o swojej radości? Bo dzieci nie mają jeszcze pojęcia o tym, że radość trzeba czasem schować, że nie wypada mówić zbyt głośno, ale jestem z siebie dumna, że nie każdemu się spodoba, gdy zbyt entuzjastycznie opowiesz, że po prostu miałeś dziś dobry dzień i że szczęście jak y, wszystko inne trzeba po prostu dawkować z umiarem. I całe szczęście, że one tego nie wiedzą, bo może to one nas jeszcze uratują. My dorośli jesteśmy trochę jak ludzie, którzy potrafią mówić o deszczu, ale nie wiedzą, jak nazwać słońce. Gdy coś boli, mamy słowa, cały wachlarz do wyboru. Zmęczony, wypalony, rozczarowany, zestresowany, przeciążony. Ale kiedy coś cieszy, no to jakoś tak po prostu dobrze. I już. Temat zamknięty. Albo gorzej, zaczynamy się tłumaczyć z tej swojej radości, jakbyśmy musieli mieć, nie wiem, specjalne pozwolenie na to, żeby móc się uśmiechać. Jakby trzeba było poprzedzić szczęście całą litanią. No wiesz, ogólnie to nie narzekam, ale wiadomo, zawsze coś i... Tylko po to, żeby nie zabrzmieć zbyt radośnie, zbyt beztrosko, zbyt nieżyciowo. A przecież radość to nie jest zaprzeczenie powagi. To nie jest ucieczka od problemów. I to nie jest ignorancja. Radość to wybór.
To decyzja. Zatrzymam się tutaj, w tym dobrym, fajnym samopoczuciu. To sztuka uchwycenia chwili, zanim po prostu przeleci ci między palcami. I dzieci robią to odruchowo. Mogą ci powiedzieć: patrz, motyl! I cieszą się nim przez trzy minuty, ganiając po podwórku. Albo o, patrz, kałuża! I ja już widzę, jak to dziecko gdzieś tam tymi nogami w tej kałuży drepcze. A my? My owszem, zauważymy motyla, ale najpierw martwimy się, czy przypadkiem nie usiądzie na firance, albo patrzymy na kałużę i myślimy, o, o, buty się zaraz ubrudzą. Może właśnie dlatego dzieci powinny nas uczyć, jak mówić o emocjach pozytywnych. One nie pytają, czy to wystarczająco ważne, by się tym cieszyć. One po prostu się cieszą. Bez filtra, bez zgody świata, bez dystansu. I to nie znaczy, że są naiwne. To znaczy, że są autentyczne. I może my też kiedyś tacy byliśmy, zanim przyszło życie i zaczęło szeptać: zachowaj spokój, nie ekscytuj się za bardzo, nie okazuj tego tak otwarcie. Ale może nie jest za późno? Może wystarczy zacząć od jakichś małych rzeczy, od wieczornej rozmowy z samym sobą, o tym, co dziś było dobre, o tym, kiedy się pojawił uśmiech, nawet jeśli tylko w myślach. Może trzeba dać sobie prawo do tego, by w poniedziałek rano pomyśleć, że lubię swoją kawę. I nie przestawać tylko dlatego, że ktoś inny tego nie rozumie. Może trzeba nauczyć się mówić do bliskich: cieszę się, że jesteś. Albo dzięki za ten śmiech, co mi dzisiaj zrobił dzień. I nie mówić dziękuję, ale, albo cieszę się chociaż coś tam, tylko po prostu cieszę się. Kropka. Dzieci, które uczą się mówić o swojej radości, stają się dorosłymi, którzy nie muszą jej ukrywać. Ale dorośli, którzy wracają do tych umiejętności, stają się ludźmi, przy których chce się być, bo od nich bije, bije światło, bije ciepło. Nie udawane, nie zrobione pod Instagram, tylko to prawdziwe, takie zbudowane ze słów, które mówią: widzę to, co dobre i chcę ci o tym opowiedzieć. Jeżeli czujesz, że jakaś radość w tobie zgasła, może to wcale nie znaczy, że jej nie ma. Może po prostu nikt cię o nią dawno nie zapytał. A może po prostu ty o niej nie opowiadasz? To co? Dzisiaj zapytaj siebie, ale tak szczerze, jakby znowu na liczniku było sześć lat. Co było dziś moim motylem? Możesz mi to napisać w komentarzu, w wiadomości i nie bój się odpowiedzieć.
A czym jest radość w dorosłym języku? No dorośli często milczą wtedy, gdy w sercu jest właśnie jasno, ciepło. Jakby słowa były przeznaczone jedynie dla ciemności. Jakby tylko cierpienie zasługiwało na uwagę, a szczęście musiało być czymś skromnym, och, niemal wstydliwym. O emocjach trudnych mówi się w poradnikach, podcastach, sesjach terapeutycznych, a o tych dobrych jakoś tak zdawkowo, z opóźnieniem, momentami prawie przepraszająco. Tymczasem radość jest jak światło wpadające przez okno. Cicha, ale stanowcza. Niczego nie żąda, nie wymusza. Po prostu przychodzi i albo ją zauważysz, albo nie. Zawsze obecna gdzieś między mam tyle do zrobienia, a może później się tym nacieszę. A potem już późno. Już nie ma komu opowiedzieć. Dorośli po prostu zapomnieli, jak mówić o szczęściu. Zapomnieli, że słowa nie są przeznaczone wyłącznie do rozplątywania bólu. Że język nie musi być tylko narzędziem rozładowania napięcia, ale może być też zapisem zachwytu. Możesz przecież powiedzieć, czuję się spokojny. Możesz wyszeptać, to był dobry dzień. Możesz nazwać radość zanim minie, zanim znowu wciągnie nas obieg wiadomości, obowiązków i nieustannego y, udowadniania, że wszystko pod kontrolą. Tylko że nikt nas tego nie nauczył. Radość w dorosłości często nie mieści się w konwencjach, nie pasuje do powagi sytuacji, nie przystaje do tonu rozmowy, nie współgra z wiekiem, statusem, zmęczeniem. Jest jak taki kolorowy balon w sali konferencyjnej, <laughs> kłopotliwy, ale niegroźny. I dlatego schowaliśmy tą radość gdzieś tam za drzwiami. Wzięliśmy głęboki wdech i przeszliśmy po prostu do porządku dziennego. I nie chodzi o to, że nie czujemy. No bo czujemy przecież i to jak? Ucieszy nas, nie wiem, zapach kawy, słowo od kogoś, komu zależy. Yy, ale nie nazywamy tego, nie zatrzymujemy. Jakbyśmy się bali, że gdy wypowiemy radość na głos, coś się popsuje. Że los usłyszy i się rozmyśli. No i w ten właśnie sposób gubimy fragmenty codziennego życia, rzeczy małe, które są większe niż się wydaje. Bo szczęście nie przychodzi w postaci wielkich deklaracji i momentów kulminacyjnych. Przychodzi po cichu i tylko język może je utrwalić, tylko słowo może je ocalić od zapomnienia. I mówienie o radości to nie fanaberia, to troska, to dowód, że umiemy zauważać. A jeśli umiemy mówić o tym, co dobre, potrafimy też tworzyć przestrzeń, w której dobro może trwać dla siebie i dla innych. I to nie jest dziecinada mówić, że się cieszymy. To jest dojrzałość. To jest gotowość, by stanąć w pełnym świetle emocji, nie tylko w ich cieniu. Żeby nie czekać, aż coś minie, żeby uznać, że było ważne i powiedzieć, że kurczę, mogłam to zrobić wcześniej.
Powiedzieć to teraz, w tym momencie, jest fajnie i chcę to powiedzieć, zanim zniknie. Możemy się tego nauczyć na nowo, naprawdę możemy. Bo radość jest obecna i nie domaga się konfetti, ona nie czeka na zachwyty. Czasem chce, by ktoś ją zauważył i po prostu powiedział: jesteś. A my dorośli mamy głos. Możemy być tymi, którzy radości nie mijają w milczeniu. A przecież to właśnie tego najbardziej nam brakuje, prawda? I nie kolejnych analiz, dlaczego jest źle, nie rozpisek, co poprawić, nie tabelek, co jeszcze naprawić w sobie i w relacji. Czasem po prostu brakuje słów, które zatrzymają to, co dobre. Bo radość bez słów łatwo przemyka, przelatuje, znika. A to, co dobre, trzeba nazwać, żeby mogło zostać. Mówienie o radości przy drugim człowieku to w mojej ocenie jest gest zaufania. To jakby powiedzieć, pozwalam ci zobaczyć moją radość. I to nie jest krzyk, hej, patrzcie, jak mam dobrze. Tylko szept, chcę się z tobą tym podzielić, to jest dla mnie ważne. I nagle zmienia się dynamika, bo nie tylko dzielimy się problemami, zaczynamy dzielić się jasnością. I wyobraź sobie świat, w którym mówienie o dobrym jest normą. Gdzie dorośli nie czują się głupio mówiąc, to był fajny dzień. Gdzie rodzice mówią dzieciom nie tylko nie rób tego, uważaj, ale też lubię, jak się cieszysz. Gdy przyjaciele nie boją się powiedzieć, jestem z ciebie dumny. Gdzie partnerzy przy stole potrafią sobie powiedzieć, fajnie mi się z tobą żyje. I to nie są słowa wielkie, ale mają wielką moc. Bo świat, w którym umiemy mówić o radości, staje się światem, w którym ta radość ma gdzie się zatrzymać. Może wszystko zaczyna się właśnie od tego, że ktoś powie, dziś poczułem spokój, albo cieszy mnie ten dzień i nikt ci nie odpowie, ale co się stało? Nikt nie zapyta dlaczego, tylko usiądzie obok i powie, fajnie, opowiedz mi o tym. I to wystarczy. Nie musimy być mistrzami celebracji. Nie potrzebujemy toastów, tylko odwagi, by zauważyć dobro i nazwać je głośno, by nie przemilczeć zachwytu, nie uciszyć wzruszenia, nie zgasić uśmiechu tylko dlatego, że może ktoś inny go nie podziela. Bo może właśnie od tego zależy, jakim światem będziemy. Czy takim, w którym ludzie uczą się mówić o radości bez lęku, czy takim, w którym słowa nadal będą służyć głównie do naprawy, zamiast do zachwytu. Wybierzmy to pierwsze. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia w następnym podcaście.